Co jest ważniejsze niż ludzkie życie? Jakich argumentów chwytają się przeciwnicy naszych akcji? Oraz jakie skutki przynosi edukacja seksualna w Wielkiej Brytanii? To niektóre z tematów, które omówione zostały ostatnio na łamach serwisu Strona Życia. Na błyskawiczny przegląd najważniejszych newsów z mijającego tygodnia zaprasza Fundacja Pro Prawo do Życia. Czy sytuacja w Górowie Iławeckim sprawiła, że mafia aborcyjna się boi? Media zelektryzowała niedawno wiadomość o nastolatce z Górowa Iławeckiego, która dokonała aborcji w piątym miesiącu ciąży. Swoje, prawdopodobnie nieżywe już dziecko, wrzuciła do pobliskiego stawu. Gdy więc sprawa wyszła na jaw, zarządzono poszukiwanie zwłok. Mimo że jest to szokująca sytuacja w wyniku działania aborcyjnej mafii, nie jedyna. Dzieci po aborcji znajdowano już wcześniej w oczyszczalni ścieków i być może były to te same zwłoki, o których rozmawiano na aborcyjnym forum. O sprawie nastolatki pisaliśmy już wcześniej. Piszą o niej również aborcjonistki oburzone faktem, że ktoś w ogóle śmiał przeprowadzić dochodzenie w sprawie, w której zostało złamane prawo. Więcej o relacji aborcyjnego Killing Teamu w artykule Cecylii Szymanowskiej. Do czego chcą doprowadzić obrońcy deprawacji forsujący edukację według standardów W H O? Co stanie się, jeśli pozwolimy na rozdawnictwo pigułek poronnych? Okazuje się, że skutki mogą być opłakane. Edukacja seksualna w tej formie jest do niczego. Z pracownicą szpitalnego oddziału ratunkowego w Wielkiej Brytanii i w Polsce rozmawia Karolina Jurkowska. Możesz mieć jedną, wiele lub żadnej płci, twierdzą rządowi seksedukatorzy. Treści, które tak zwani edukatorzy seksualni przekazują młodzieży, są często absurdalne, ale w przypadku ich opinii o tożsamościach płciowych mamy do czynienia z bardzo wysokim poziomem abstrakcji. Czym jest osoba niebinarna i czy sama o tym wie? Jak mówić o osobie, która nie jest kobietą ani mężczyzną i jak ona wygląda? Fragmenty odpowiadające na powyższe pytania, przytoczone przez Filipa Nowaka, pochodzą ze strony regenbogenportal kropka de i zostały stworzone przez niemieckie Ministerstwo do Spraw Rodziny. Ich adresatem są w szczególności uczniowie. Niedawno informowaliśmy o tym, że niemieccy nastolatkowie są namawiani do eksperymentowania ze swoją płcią, brania blokerów hormonów i tym podobnych. Na tej samej stronie internetowej stworzonej przez niemieckie Ministerstwo do Spraw Rodziny znajdują się porady dla pedagogów pracujących w przedszkolach o tym, jak promować wśród dzieci różnorodność seksualną i płciową. Pedagodzy mają zakładać, że część dzieci będzie w przyszłości homoseksualistami lub zmieni płeć i dlatego wspierać ich inność. O tym, jak konkretnie pedagodzy mają wspierać takie dzieci, opowiada Filip Nowak. Wrocław. Straż Miejska blokuje pikietę Stop Pedofilii. W sobotę osiemnastego stycznia odbyła się druga pikieta z użyciem auta z przyczepką Stop Pedofilii na wrocławskim rynku. Przed pikietą przeprowadzoną tydzień temu, jedenastego stycznia, uzyskano informację, że wjazd na rynek zgodnie z prawem jest dostępny przez ulicę Kurzy Targ. Teraz, gdy zgromadzenie chcieliśmy powtórzyć, funkcjonariusze zablokowali wjazd na rynek, tłumacząc, że nie mamy ich zgody. O szczegółach zdarzenia opowiada Adam Brawata.
Kraków. W niedzielę odbyła się kolejna z naszych pikiet na Placu Wszystkich Świętych w Krakowie. Obok manifestacji przechodziły tłumy mieszkańców i turystów z zagranicy, patrząc na nas tym samym, dobrze znanym, pełnym zmartwienia, smutku i przejęcia spojrzeniem. Pokazuje to najlepiej, jakie emocje budzi i powinno budzić zabicie niewinnego dziecka. Wyraz twarzy przechodniów jest świadectwem tego, jak ważna jest nasza działalność i głoszenie prawdy, wciąż zamilczanej i nieznanej przez wielu. Więcej w relacji Marcelego Elsnera. Gdy brakuje argumentów, zawsze niedaleko jest przedszkole. Wtorkowa pikieta przy przejściu podziemnym, choć w miarę spokojna, nie obyła się bez wyzwisk i komentarzy zbulwersowanych osób. Tu niedaleko jest przedszkole, dzieci muszą na to patrzeć. To tylko jeden z argumentów skierowanych w naszą stronę. Jak wyglądały reakcje przechodniów na naszą pikietę oraz co o jej odbiorze przez dzieci mówi psycholog, opisuje Elżbieta Garaś. Łódź. dwudziestego drugiego stycznia informowaliśmy łodzian o aborcji na skrzyżowaniu Piłsudskiego i Piotrowskiej. Jest to centralny punkt, który kilka razy dziennie mija większa ilość przechodniów. Przebieg zgromadzenia był spokojny, mimo że prócz banerów z fotografiami wyświetlaliśmy film pokazujący morderczy proceder aborcji. Relacje z wydarzenia przedstawia Jan Bienias. Dwunasty raz przy skrzyżowaniu ulic Piotrowskiej i Piłsudskiego w Łodzi odbył się publiczny różaniec w intencji odnowy moralnej narodu polskiego i zadośćuczynienia Bogu za grzech aborcji. We wspólnej modlitwie uczestniczyło około stu pięćdziesięciu osób. Na kolejne takie wydarzenie za miesiąc, trzynastego lutego o tej samej porze w tym samym miejscu, zaprasza w relacji Piotr Bednarek. Do odwiedzenia serwisu strona życia kropka p l zaprasza Fundacja Pro Prawo do Życia. Stań po stronie życia.